Siemano mordeczki, ja jestem Bongiś. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Bed Wars z kim? Z ekipą. Z nami jest Pingwinek, siema Pingwinek.
Siema, jestem ja.
<laughs> I jest Bobby.
Siema, siema, siema.
Ej, musimy mieć nazwę dla swojego teamu.
Dobra.
Ja ofensywnie na M. Jaki mamy pomysł na team?
A może lepiej ja pójdę, co?
Nie! Dobra, to jaki mamy mieć nazwę dla teamu? Naszego. Jak na przykład Team Knury jest.
Co? TNT jest za ten, za...
Nie, ja lecę! Czemu wszyscy pobiegli? Kamil.
Ja idę tylko tutaj do diaksów, bo ja nie wiem, to są diaksy?
Tu nie są diaksy, tam są diaksy.
Nie, tam są diaksy. Dobra, ty idź na M, ja idę na diaksy.
A no dobra, to będzie tak.
Łącznie 18 diaksów musimy mieć na sety ten.
A
Chyba emeraldów.
18 emeraldów.
ja się zajmę łóżkiem.
No, Kuba, ty się zajmij łóżkiem.
I ogólnie... A jeszcze emeraldów nie ma.
Nawet się jeszcze diaks nie zrespił, dopiero jeden się zrespił.
Ej, ja się klepię, ale gościu ma kamienny miecz. Co to było?
Aha.
On mnie porobił trzema hitami.
Dobra, idę go dobić.
Nie, bo... Co ty...
Ale on M ma. Wraca do bazy. Nie będę.
Chyba wiesz, że ty to źle obudowałeś.
A wiecie, że już każdy jest na emeraldach, a my zamiast grać...
Zniszcz tą wełnę i postaw tu drewno.
Dobra, ok.
Tu nie, tu nie, tu nie, tylko tu.
Dobra.
Matko, bo mamy...
Dobra, umarłem, bo mnie jak miałem loa zabił frajer.
Kuba, o, zabudowywuj szybko te łóżko, bo idą tu, a my mamy totalnie odkryte łóżko.
No właśnie.
Zrób z tego drewno.
Ja zrobię
Spokojnie, ja nad wami czuwam.
Ej, ale to jaką mamy nazwę dla teamu?
Nie wiem, jaką chcesz.
To może team... Nie, dobra, chciałem powiedzieć team przyjaciela, a już jest team przyjaźni przecież. Dobra, zabiję jednego, który nic nie miał. A miał dynię.
Nie, kurde, ale to jest głupie, że typy mają, nie wiem, jakieś lepsze makro ode mnie i to jest nie fair.
Mi się kiedyś na Hypixelu dało do smoków dotrwać.
Kamil, bo to się nagrywa. Ej, ja mam diaksa jednego, jak coś.
O nie, dobra.
Masz, Kuba, zabierz te diamenty.
Dobra, ok. A to jest tylko jeden.
Leci na nas zielony.
Ja odłożę do skrzynki.
Nie, znowu ja go sklepałem. Nie, drugi, a ja mam... No, chodź, typie. Dobra, to ja wiem. Jak Kuba obudował to łóżko?
To ja wiem. Jak nazwiemy ten team w końcu? Ja wiem, Team D. Team D. Ej, ja wiem, Team D.
Team D, no.
Jak?
Team D.
Czemu tak?
No bo jesteśmy w D.
No. Faktycznie.
Dobra. Marcin, to się nagrywa?
To ja wiem, Team DE, ok? Team DE.
Nie, no, oddaj 2 złota.
Masz. To w końcu jak nazwiemy ten team w końcu?
Nie wiem, jak chcesz.
Niech każdy da swoją propozycję.
Ja nie mam.
Ja też nie.
Ja te.
Obudujcie to jeszcze wełną to drewno. Ktokolwiek. Chodź, idziemy na nich. Idź nam kup, idź albo sharpness, jak cię stać, albo ten.
Na naszej wysepce leżą diaksy. Jeden diaks w sumie.
Czekaj, ja idę im wysadzić łóżko.
Ej, ja ich pójdę sklepać dołem.
Kurde.
Nie masz wełny?
Nie, tylko dało mi tego efekt.
Ej, on ma firebola w ręce.
Nie ma.
Ma!
A!
A!
Bed destroyed mają po łóżku. Nieważne, że zlizaliśmy, ważne, że nie mają łóżka.
O, final kiedyś zepchnąłem go.
Dobra.
Dobra, to w końcu jaka nazwa dla tego teamu, bo mnie już to irytuje.
Team D.
No tak, Team D będzie najlepiej. Ja wiem. Na niewidce jest w naszej bazie. Ej, na niewidce jest w naszej bazie.
Ej, no faktycznie, no. Faktycznie.
Czemu on ma 21 serc?
Nie wiem, on jest dziwny. Ale się nie dokopię do łóżka.
Ej, na trójkach wszystko jest drogie.
Matko, no Kuba, pomóżcie, bo on...
Gdzie on jest?
Nie, ja go nie zrobię, ja go nie zabiję.
Gdzie?
No, Marcin, jak go walniesz, to mu się zniszczy ten efekt.
No właśnie go walłem.
Czekajcie, ja go dobiję. Ja go dobiję. Dobra.
Je, co?
Jest, wygraliśmy? Co?
No.
Bo oni łóżka nie mieli, Marcin.
Ja go zabiłem. Wygraliśmy. Ej, który macie level na Hypixelu?
Ej, dobra, gramy jeszcze jeden mecz.
Ej, który macie level na Hypixelu?
Dobrze, game.
Ja mam drugi, bo ja dopiero mam te konto od chyba tygodni.
A ja mam czwarty.
To dawajcie panowie jeszcze jeden mecz.
Gramy jeszcze raz. Ej, dobrze nam poszło.
No.
Mega.
Najlepiej na świecie.
<laughs> Nic nie zrobiliśmy, a wygraliśmy, nie? Tylko jedno łóżko zniszczyliśmy.
No to jest mega dziwne. I nie mieliśmy taki, mega, nie mieliśmy dobry, nie ma, nie mieliśmy jakichś mega dobrych itemów.
Poradnik, jak wygrać grę, zabijając jednego typa.
No nie wiem, ale ja ciągle myślę nad tą nazwą.
No.
Ja wiem, Team PKB, bo... Albo Team MPB. Team Marko Marcin, bo... Bobby i Pingwinek. Team MPB.
Marcin to się Marcin nagrywa się?
No.
MBP.
Okej.
Dobra, ale, bo ja mam jeszcze pomysł, ale to potem, bo teraz. Marcin może taki sam, tak jak mamy na ten, na Dragonie.
PZM?
Da.
Dobra, tak, Team PZM. Pingwiny z Madagaskaru.
No.
Ta nazwa jest oryginalna, którą ja wymyśliłem. Nie no, Kamil wymyślił.
Marcin, ciebie jeszcze nie było na świecie, kiedy ja tą nazwę wymyśliłem. Nie, nieważne. To źle zabrzmiało.
Ale w sumie jesteś starszy ode mnie.
Kuba, obuduj ten.
No ja obudowuję łóżko. Tak jak wtedy. Tylko że ja tego gościa ostatniego dobiłem.
No, ale ja miałem asystę.
Aj, kurde, spadłem.
Ej, czekajcie, kupię sobie siekierkę od razu.
Ej, ale ja widziałem dużo...
Kuba, dasz mi troszkę ten żelaza? O, jest tu w skrzyni.
Czekaj, tylko sobie kupię siekierkę.
W skrzyni jest, już nie chcę.
Siekierę. Kamil, mogę ci dać wszystko, jak chcesz.
Ej, może zrobię playlistę gram w PZM.
Nie, bo...
Playlistę PZM.
No, można. Bo zrobimy, kurde, odcinek z Dragona może.
O tu.
Albo spróbujmy dotrwać do smoków challenge.
Co?
A, nie ma co. No bo tutaj się potem respią smoki i zabijają każdego. Ale jakbyśmy się zabudowali w obsydianie, to mała jest na to szansa.
No. Mi się kiedyś, w sensie mi się kiedyś udało dotrwać do smoków, ale trwało chyba z 40 minut.
Kurde. Pół godziny.
Nie, to będzie nudny ten odcinek.
<laughs>
No.
Ej, ale grałem na Bedwarsach dwie rundy.
Był.
Znaczy, ogólnie grałem na Bedwarsach dwie rundy na Hypixelu i dwie rundy wygrałem, dwa mecze.
Halo.
Już 3, Marcin.
Kto wbił?
To się kameruje, Emilka.
My to <laughs> nagrywamy.
Wiem, bo mi trudno. Wiecie, że mi mikrofon przez chwilę nie działał.
Ej,
To się
Aha, okej.
ale wyjdź, bo my nagrywamy, Emiliano, wyjdź.
nagrywa.
<laughs> Wyganiamy dziewczynę na odcinek.
Wyciszę się.
No, to ogólnie ten. No, tak to właśnie wygląda, kiedy sobie tutaj siedzimy i chillujemy bombę.
Jak coś to możliwe, że ktoś do nas idzie.
Nie.
Czekajcie, ja sprawdzę.
No Kuba, a czemu ty ciągle tylko tym drewnem? Może zrobiłbyś na przykład sandstone'a na przykład.
Nie wiem.
No, to jest tak dobry pomysł. Kuba jest uzależniony od drewna, jakkolwiek to brzmi, dobra.
W sensie ja zawsze...
Kuba jest drewnem.
A ja zawsze zabuduję nawet łowcach drewna, nie wiem czemu.
Kuba jest drewniany.
<laughs> Ej, dobra, czekajcie. Ej, ja mogę kupić
Czemu
Gonią mnie.
firebola, ale fireball...
każdy się dobudował na ten? Ja idę zniszczyć niebieskie łóżko, bo nikogo u nich w bazie nie ma.
Ej, kupić wam firebola, czy nie chcecie?
Ale oni nie mają już! Ej, niebieskich już nie ma, ja nawet nie wiedziałem.
Kamil! Kupić wam firebola, czy nie?
Goni mnie zielony! A my jesteśmy zieloni.
Nie! My
A my jesteśmy
Nie,
jesteśmy czerwoni.
czerwoni.
my jesteśmy czerwoni. Marcin, kupić ci firebola!
Po co mi... Ej, mamy już 3 M. Na obsa zbieramy.
Dostałem 3 emeraldy. Aha, wiem, dobra.
Na moście jest!
Marcin,
Co to było?
<laughs> Co? To mój brat był.
Ej, gościu nam most rozwala.
O Boże, to będzie najgorszy odcinek w historii, nie? Nie! Czemu nikt nie powiedział, że jak... Ja
Kuba! Dawaj, skacz! Skacz i go walnij, skacz i go walnij.
Nie, Marcin. Czemu ty mi nie powiedziałeś, że tam jest dziura?
Wyrzuć wszystkie surowce, Kuba, wyrzuć wszystkie surowce, jakie masz.
Dobra.
Ale nie, nie w przepaść, nie w przepaść.
<laughs> Ja nie wierzę.
Nie, co ja, czemu ja wpisałem is go?
Ej, co to są za dźwięki? Ej, co jest?
Ja mam miliard IQ.
Ej, on ma podobny skin do mnie, ten gość. On ma podobny.
Po czym Kuba powiedział, po czym spadł. No chodź tu!
Idę.
On ma kilaurę! Ej! Nie ty, Kuba, tylko mówiłem do tego zielonego.
Kurde, idę.
Ale on ma cheaty chyba. Nie no, nie wiem.
Kurde, on... Spadłem, on mnie zrzucił.
Ale Marcin też go zrzucił. Boże, tutaj jest tak trudno zdobyć emeraldy. Nie da się.
Zrzuciłem jednego. Ale nic nie miał ten gościu. Ej! Klepie mnie typ, klepie mnie typ!
<laughs> Marcin, to już nie nasza wina.
Ale w sumie zrzuciłem żelazo, żeby go nie miał. Ej, ile macie kili, panowie?
Tak. I tak to Marcin dostał. Ale on ma jakieś cheaty. Przecież jak on nas...
Ale nie, ja wyrzuciłem, zanim spadłem.
Ale nie, Marcin, bo to nic nie daje. Myślisz, że ja tego nie próbowałem? No i jest, chłopy, on ma... Weźcie go zgłoście czy coś.
Kurde, zrzucili mnie.
Rozwala nam łóżko dwóch.
Zaraz będą mnie w komentarzach wyzywać, że jestem Rage Kidosem. Ale...
I rozwalam ich dwóch.
Kurde, on klepie jak nawalony.
Czekaj.
Ktoś ma echo.
Kuba.
No bo Kuba ma na głośnikach pewnie.
No nie! O!
No nie, no co za frajer! Jaki jest? Zamiast się przejść na pyrę, to nie. To musi zrzucić.
Kamil, my robimy tak samo.
Cicho.
Pewnie nikt się nie zorientował.
Ale my to nie oni. Ej, Marcin, my nawet nad jakcy się nie dobudowaliśmy, tylko niebiescy to zrobili, a niebiescy nie żyją. No i co ty robisz?
No to budujemy się!
Po co oni nam ten most rozwalają, a potem płaczą, że nie chcemy...
Dobra, już rzuciłem.
Kuba!
S?
To!
No co za frajer! 2v1.
Rage Kid na Bedwarsach.
Nie, Marcin, nie mów tak.
Nie no, PZM zawsze wygrywa przed Indiana i wsiną dal. Dowiedzieć się
No,
Indiana Jones.
tego chcę, czy łysy Robobo?
potem przegrywamy, a Marcin, co jest? Ale no bo jak oni mają cheatera jednego w zielonych. Jednego, no ja nie mówię, że każdy z nich to cheater. No bo patrz, on każdego zabija.
O, to jest jakiś cheater, tu gra cheater jakiś.
Jezus Maria.
No. <laughs> Co? Ej, czy ktoś widział, co się stało?
No i nie, ja nie widziałem. Widziałem, jak spadacie.
Ja klepnąłem typa, zrzuciłem, po tym czym mnie cofło na blok, poszłem do przodu i umarłem. Po prostu najlepszy Hypixel, nie?
Rage Kid.
Nie, oddaj refa.
Kamil, MC gry jest gorsze.
No ja wiem, nie reklamuj go. Albo nie, dobra, jeśli ktoś chce sobie pocheatować, to polecam tam wbić.
Albo ja nie, jeśli ktoś chce pograć z cheaterami.
<laughs> W ogóle, wiecie co mi kiedyś Nikodem powiedział? Wiecie co mi kiedyś Nikodem powiedział?
No.
Takie coś. Ej, chłopaki, znaczy, no powiedział do mnie, nie? Ej, Kamil, bo ja znalazłem nowy serwer bez cheatów, MC gry. <laughs>
A Paweł gadał. Ej, ale my to nagrywamy. W ogóle ja mam 1400 FP. To było 8 diaksów.
No to kup nam z Sharpnessa.
Serio? No.
Ale Marcin może dlatego, że nikt na to nie chodzi, nie?
Kupiłem szarpa. I teraz możemy się klepać. Kto jest na M? Pingwinek, to ty. Ej, ja bym tak polecał panowie obca zrobić. Ej, ja bym się chciał z kimś poklepać. Zielony idzie na nasze diaksy, jak coś.
No, widziałem go.
Ej, ale na naszą bazę trzeba się dostać parkurem. He. Matko, i ma emeralda i idzie do nas, idzie!
Ej, chłopaki, sorry, ale zużyłem nasze wszystkie emy.
Na co?
Na zbroję. Wziąłem se 3 i kupiłem zbroję diaksową, ale dzięki temu będę mocniejszy. Co tu robią kości?
Dobra, ej, zrzuciłem tego chyba cheatera. Właśnie nie wiem.
Nie wiem, mam kości w ekwipunku. I Treti to jest cheater. I Greti.
No właśnie go zabiłem.
No wiem, widziałem na czacie. O! A nie, ktoś wyszedł i wszedł.
Bo jakby wyszedł, to by było jak? Fajne! One są takie fajne.
No, fajnie by było. Byłaby przewaga dla... Ej, w ogóle, czemu Yellow nic nie robi? Yellow se siedzą w bazie i chillują bombę.
Co ty masz z tym chillowaniem bomby, Kamil?
No bo ludzie zjadają bomby i potem ją chillują.
Siedzą na bombie. <laughs> Co? Jezu, ten mecz będzie długi.
Goni mnie cheater.
Znaczy ten, nie wiem jak to się nazywasz, ale Bobby wypadł.
Nie wiem, jak ty się nazywasz, ale Bobby. No.
<laughs> No wiem, to
Marcin
Ale bo.
jest ten Nikodem.
to najwyraźniej wiesz, jak on się nazywa. I dlaczego ten ci... No ale Marcin, powiedz mi, jak to nie jest cheater, jak zadałem mu tyle samo hitów i mam małe mniej HP. Ja...
A klepiesz się z nim?
Czekajcie.
One są takie fajne.
<laughs> One są takie fajne.
Ile masz diaksów, Bobby? Znaczy Kuba?
No dwa mam.
To daj mi te wszystkie diaksy.
Mamy 6 wszystkich.
To daj!
To masz. Czekaj, wrzucić.
Dzięki. Matko, ty tak pojedynczo.
Ale to możemy sobie kupić tego.
Idzie do naszej bazy, Kuba! A nie, potrzebne nam... Jakim cudem on ma więcej KP? O, zabiłem go, miał 4. Dobra, mamy kolejnego prota. Ej, kto ma ile killi? Bo ja mam chyba najwięcej.
Ja mam jednego tylko.
Jezu, Kuba. A ty, Kamil? Kamil!
Mam jednego emeralda.
Mam jednego emeralda.
Czemu Kamil?
Kamil! Czemu Kamil się nie odzywa?
Bo jest wyciszony na Discordzie.
Bo mój brat wbił do pokoju znowu. Już nie wiem, który raz.
Ale Kamil!
No. Marcin, daj mi jednego emeralda, ja wbiję do zielonych.
Ci zieloni stracili łóżko.
Ja wbiję do zielonych.
Ja przyniosłem jednego emeralda.
A, bo zieloni nie żyją. To daj mi jednego eme, ja wbiję do żółtych na niewidce. Jeden eme.
Kamil, ja mam...
Masz, rzuciłem.
Kamil, jeden emerald jest w bazie. W bazie jest jeden emerald.
Nie, Marcin mi dał. Marcin mi dał. Weź sobie ten Marcin emerald. Uwaga, strzelają z łuku.
Nie.
Dobra, właśnie ja potrzebuję łuk, panowie.
Dobra, jestem.
Ja potrzebuję złoto na łuk.
Marcin, wbijamy do nich obaj na niewidce. Kup sobie niewidkę.
Ej, ale ja w ogóle złota nie mam.
Invisibility.
Nawet miecza nie mogę sobie lepszego kupić.
Trudno. Ja chodź do nich wbijać.
Ja kupiłem potkę na niewidzialność.
A ja wracam z jednym emeraldem.
To chodź, Kamil, gdzie ty?
Ja już do nich idę, ja już wypiłem niewidkę.
No to wy idźcie, a ja ten.
Ja już u nas wypiłem tą niewidkę niestety, bo jestem debilem. I zostało mi jej 20.
Spokojnie, bo ja im łóżko już zniszczyłem. Czy my kolejną grę wygramy? Naprawdę to jest aż tak łatwe.
<laughs>
Ej, no czemu ja ich nie mogę? Ej, bić go nie mogę! Hity mi blokuje. Dobra, zabiłem go. Hity mi blokowało, bo mam chyba za wielkie makro.
Ej, Kamil.
Co? Makro to nie cheat.
Dobra, ja robię coś.
Więc chyba mogę je posiadać. Boże, po co ja kupiłem drugi ironowy mieczek?
Nie możesz mi dać. Nagrywamy, my nagrywamy.
No, w Ender Chestie go mam, więc w bazie ci dam, jak przyjdę. Ej, właśnie, kupię sobie dwa fireballe, bo mam. Ała. Marcin, zapamiętaj. To nie są cheaty, makro. Właśnie. A propos, zmniejszę sobie.
W sumie, ej, tylko my mamy łóżko, to chodźmy na szybko green rozwalić. Ej, ktoś idzie na moście żółtych, rzucam fajera.
No Kamil, czekaj, pójdź ze mną. Byś poczekał, a nie chamszczyzna.
Ej, tu było 8 diaksów w diaksach.
Oni są u góry jak coś.
Aha, okej. Nie no, widzę ich. A oni nie mają z nami szans. No chyba, że mi zacznie blokować znowu hity. A, nie tym razem.
Teraz tylko pytanie, gdzie jest Ile oni mieli rzeczy?
O Boże.
Ej,
Marcin, czekaj. Daj mi dwa emeraldy, to ja ci powiem, gdzie on jest.
Nie, dobra, nie chcę, czekaj.
Za dwa emeraldy to mogę przewidzieć.
On pewnie będzie teraz gdzieś... Kuba, gdzie ty jesteś? Na diaksach?
nie, ja jestem w bazie. I mam 8 diaksów.
Jest na moście. Tak, bo widziałem, jak pił potę.
Marcin, on tam u góry jest na tej fladze. Ja umarłem.
Czekajcie, chodźcie tu do mnie na most.
No.
Tam leży 7 diamentów.
Który? No nie chcę iść, ja chcę go zabić już. On chce to jeszcze wygrać, nie wiem, ja bym się na jego miejscu poddał, bo już to przegrał. 5 emeraldów!
Ale jedna osoba od nich. Ale od nich jedna osoba została tylko.
Pokhum.
Ale my to wygramy.
Pog.
No.
No, sorry.
No, S.
No i to by było dzięki, to by było na tyle. Do widzenia, no i cześć.
Nara.
Wow.